Iwo, ja normalnie jestem zdruzgotany. Zanim poproszę cię o słowo komentarza, ja powiem swoje. Pierwsza runda, Iwo zniszczył przeciwnika dosłownie i ciągnął technikę kończącą, balaszkę. W tym momencie przeciwnik wyprowadził trzy kolana, które wchodziły, no ty byłeś twardy, jeden mi się poskładał, ty to jakoś nie zauważyłeś. Dupa, sędzia boczny nie zareagował. Sędzia ringowy stał z drugiej strony, miał prawo nie widzieć, ale po to są inni sędziowie, żeby to widzieli. I teraz słuchajcie najlepsze. Chłopak ciągnie technikę kończącą. W tym momencie przylatuje sędzia główny, przerywa to. I co robi? Biorą go do góry, tamtemu dają minus punkt i wznawiają w stójce. Czyli myślę, że znam, tak jak znam ciebie i twoje możliwości, to byłby już koniec. Zgodzisz się ze mną?
Możliwe, ale czułem mocną przewagę jego siłową, no ale może jakbym powalczył z tym dłużej, to może by się udało wyciągnąć, wyszarpać tą rękę, bo już miałem naprawdę ciasno zapięte nogi i już przy nadgarstku miałem dobry chwyt do wyciągnięcia, ale mogło pójść, mogło nie pójść, no to na dwoje babka wróżyła.
Oczywiście, tego się nie dowiemy, bo tym razem pierwsza runda była przegrana z sędziami. Generalnie po pierwszej rundzie druzgocąca twoja przewaga. Nie wiem, czy by wypracował. No dobra, co się stało w drugiej rundzie?
W drugiej rundzie, jak obaliłem go, to jakoś z dołu dostałem mocny cios na ucho, gdzieś tu w okolicach szczęki i nie mogłem jakby dojść do siebie, złapać równowagi. Ja cały czas jakby mnie uderzał, nie mogłem złapać jakby rytmu, no nie wiem, co się stało. Odcinało mnie trochę.
Po prostu to był ładny cios na szczękę, nie nokautujący, ale taki knockdown, bo ja widziałem, że ty walczyłeś o przetrwanie, no nie udało się. Myślę, że słuszna decyzja akurat w tej drugiej rundzie sędziego, że przerwał, no bo nie byłeś zdolny, chociaż wiesz, zawsze jest, nadzieja umiera ostatnia, tam było dosłownie 15 sekund do końca, no ale okej. Myślę, że panie wicemistrzu Europy, gratuluję dojścia do finału, no i co?
Dziękuję.
Za miesiąc widzimy się na mistrzostwach.
Dziękuję.
Powodzenia.